Dobrze.
Ogólnie zagramy też ten deseń, co chciałem zagrać z Izakiem.
Dojechać? Dobrze. Od razu podjechać blisko ścianę? Myślisz?
A, na razie git jest.
Leży gnojek.
Gdzie ty jesteś?
Tak, chyba dojeżdżają.
Tak, ja flashuję ci banan na...
No
Spoko luz. Spoko luz. Jeszcze coś?
Jest drzewo.
Drewno, daj, daj mi, daj mi go, daj mi, daj mi go.
Będzie wybiegał, będzie wybiegał.
Nie będzie.
Nie wybieg.
Zabijam go.
Jest miotła, miotła odlatuje.
Nie biję go.
Nie, nie.
Nie biję go. Jest miotła w rogu.
Jak ja to spetko do nich <laughs> miałem, zabiłem A W P i se zbiłem.
Trzyma znowu mu.
Nice.
O kurwa, blisko.
Jaki symbol.
Jeszcze jeden. Okno.
Daj mi kocha.
Jeden jest po headzie, ty.
Ale jajca!
Co jest? No nie.
Ja cię ratuję przed kosą, a ty co?
a nie Wiem, skąd on się wziął w ogóle, ty.
Skąd? Bo cały czas był jeden w dżungli.
No dżunglę zbiliście przecież.
A.
Jak jesteś wypierdkiem na utrzymaniu rodziców, to zwracają ci uwagę na wszystko. Gaś światło, czemu to, czemu tamto, a ile ten komputer prądu ciągnie, ale jak ja za wszystko płacę. Za prąd. Ulaj dusza. Całą noc laptop w kuchni chodzi, wiesz co chodzi, nie? No.
Petki, dwupietki na czerwono.
Gniazdo, silo.
Nie patrzę ci, Maciek.
Dobra.
Gniazdo?
Rozkurwie zara coś.
Za czerwoną, za czerwoną. Dobrze, dobrze, tak jest.
Ostatni.
Może być, na silo, tak?
Na silo
Ja patrzę z pączku, cześć, przybo.
Skoczył. Jak to jest, że ładuję w głowę i oni nie umierają, ale jak jakimś flikiem, to zawsze
Raczej wyżej do garażu. Nawet na pewno.
Jestem od tego, wytropu.
siada.
Ja patrzę, jakby do przodu podchodził.
Nie ma przybo, na pewno.
To się to podnosi.
Ciotka, niech ciotka zobaczy, jak dupskiem macham.
Ej, zobaczcie, gdzie pies jest wysoko.
to...
Co ty robisz? <laughs> Nie, on mnie rucha. Zabierzcie tą ciotkę, kurwa.
No ja patrzę, co to robi, bo nie, nie, nie widziałem.
Nie. Zabierzcie tego brodacza mnie stąd.
to... O, dobrze, dobrze.
Ciocia,
Do cioci tak mówisz?
Do cioci.
Damian.
Ciocia, No ciotka mnie
daj cioci buziaczka.
Ale jak oni stamtąd nie wyjdą, to to tam nie wejdzie.
tego.
Przytulam cię tylko.
Bo to się zablokuje się.
Ciocia chce ci dać buzi, chodź. Daj policzkę ten.
Połódki.
Ej, a wzięliście portale?
No wziąłem rzeczy do skraftowania.
Dobra.
Dobra, mam pocisk. Silvera jeszcze nie mamy. No wy szybciej biegacie ode mnie. Nie ma nic drugiej.
Po legale? Ale Izak jest na gale.
Nie, no dobra, nie chcę mi się w to grać.
<laughs>
Jedźmy, jedźmy. Tak. Blisko, dajcie na takie Polaki.
Was, pany, przeżyjcie.
Czekam, no, czekam.
Jezu.
Pakę zabij.
Ładnie, Izak. Dawaj jeszcze tam ukąś.
Chyba nie. Chyba nie trafiałem.
A W P bierz.
Łupy ze ściany.
A W P ze ściany bierz.
Ej, czemu
Jak ona się tam znalazła? Nie wiem.
Na drugie też się Daj po kałacha.
Zamurował chłop. Ej, może- No ja też, ja też jadę.
A ja jadę banan, słuchajcie, na teku.
Co?